Siemano, moi drodzy, z tej strony Adrian. Ostatnio trochę mnie nie było, bo ja generalnie nie działo się za wiele. Grałem sobie trochę na lidze Poxa, tam tym flickerem, działało całkiem spoko, fajnie się tam grało, ale generalnie bez nowego kontentu, no było trochę nudno. Później pojawiło się Cmentarzysko i Kasztanowa, połączona liga, hardcore. Ja graczem hardcore nie jestem. Zagrałem pierwszy raz na hardkorze i chyba na 71 poziomie się wywaliłem. I tak się skończyła moja przygoda. Tam pograłem sobie trochę Stormbrandem, Inquisitorem. Nie chciałem żadnego buildu spoceńca. Tak po prostu chciałem sobie podejść na HC, zagrać po swojemu i zobaczyć, jak mi pójdzie. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie w komentarzu, czy łapeczkę, czy subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli to zrobicie. No i teraz przed nami fajny nowy event, w którym GGG zarzuciło nam 19 nowych ascendancji, więc myślę, że tutaj nie będzie już takiej nudy, nie będzie problemu z contentem i tak dalej, bo też cały atlas, całe drzewko atlasu zostaje zastąpione. Wjeżdżają te idole i na nich będzie się to wszystko opierać, więc jakaś tam różnorodność troszeczkę wystąpi. Event będzie trwał przez miesiąc i w sumie co najważniejsze związane z tym eventem dla zainteresowanych, jeżeli zastanawiacie się, czy warto zagrać, czy nie, no to za wbicie 80 poziomu, znaczy za wbijanie któregoś tam poziomu i tak dalej, będą rozdawane itemy do setu Transmoga, znaczy MTX-a, w sensie wyglądu ze sklepiku tak jakby. Nie wiem, jaki to będzie dokładnie wygląd. Co ileś poziomów będzie jeden przedmiot. Prawdopodobnie będą to w kolejności takiej, że najpierw wrzucą nam rękawice, później buty, zbroje i na koniec hełm. Na 80 poziomie wszystkie te nagrody już dostajemy, więc warto sobie po ten secik zagrać. Nawet jeżeli nie gracie w poe 1, tylko jesteście graczem poe 2, no to ten secik wam do poe 2 później przejdzie, jak oni go dodadzą, zaktualizują, a znając życie, będą chcieli troszeczkę się podlizać i pewnie dodadzą go od razu, że będzie działał też w poe 2. Natomiast jeżeli chodzi o ten event, no to tak jak mówiłem, trwa on miesiąc i chciałbym sobie na nim troszeczkę pograć, ale jestem zmęczony tymi metabuildami, bo na samych Kalgursach, na Settlers of Kalguur grałem Tricksterem. Był to po prostu, byłem metaslave'em, grałem pod Energy Shielda, pod Lightning Strike'a, więc mam dość grania pod Energy Shielda. Nie chcę grać Melasem. No i tak przejrzałem sobie te ascendancje, które tak naprawdę tam pokazali. Kilka jest interesujących, kilka jest naprawdę OP, no ale niestety wydaje się, że najbardziej OP będzie Mana Stacker pod właśnie melee strike'i. Ja tym grać, tak jak mówiłem, nie chcę. Żeby wyjść trochę poza taką metę, zacząłem sobie szukać, szukać, szukać i znalazłem coś ciekawego. Stwierdziłem, że pogram sobie trochę balistami. W sumie jest to kopia buildu, który ludzie grali na Hierofancie, no bo tam na PoE Ninja, jak sobie zajrzymy, zresztą jak sobie zajrzymy, wejdziemy na PoE Ninja, w buildy i wpiszemy sobie Siege Ballista mnie interesowała. No tutaj mamy, może zasłaniam, może nie, nie wiem. No i mamy tą Siege Ballistę. Generalnie jak możecie sobie zobaczyć, większość tych grajków, no to Hierofant. I ja sobie po prostu kliknąłem się tutaj w jakiś pierwszy lepszy build i zobaczyłem, pod co grają. No to jest Dex Stacker i wygląda to w sumie spoko, bo te przedmioty w większości, ten łuk, czyli Iron Commander, Fractal to ta maseczka, która daje nam tutaj Elemental Damage, daje nam crit multi, Daje nam Evasion Energy Shielda i to sporo tego Evasion naprawdę. Nowy Quiver, który niedawno został dodany, też daje nam Cold Damage za Dexterity. I zbrojka, która jest tak naprawdę 1C unikiem, daje nam też damage za Dexterity. Bardzo tanie przedmioty startowe, przynajmniej ja tak myślę. Dodatkowo gra się tutaj pod Hatred, a Hatred zostało znerfione i bardzo tanie moim zdaniem będą też Watcher's Eye pod właśnie Hatred. Chociaż on tutaj chyba nie gra pod Hatred. Akurat ten nie gra pod Hatred, ale ja tam w pobie mam właśnie Watcherka pod Hatred. Na czym ten build polega? Moi drodzy, generalnie ten build polega na tym, że stawiacie sobie totemy, one z was strzelają, przejmują częściowo wasze obrażenia. No i tak sobie biegacie, strzelacie, stawiacie. Jest to taki bardzo miły, bardzo luźny playstyle. Ja wcześniej lubiłem grać Explosive Arrow Ballistą i pozostało to jakby w mojej głowie, dobre wspomnienia pozostały po tym buildzie. Była to w sumie jedna z lepiej zagranych lig, gdzie zdobyłem najlepsze przedmioty, pokonałem najwięcej bossów itd., itd. Ale z drugiej strony nie jest to też taki bardzo tankowaty build. Możemy się na fajne obrażenia nastawić w early game'ie i na bardzo mocne obrażenia w late game'ie, więc generalnie polega to na tym, że jeżeli my zabijemy kogoś, to on nie zabije nas. Wielkiej defensywy tutaj nie ma. I przejdźmy sobie w sumie do Bobika. Ja tutaj zasłaniam gębą po prostu, czekajcie, przesunę się. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w pobie i na czym ten build polega? Zacznijmy może od tego, że jest to stacker, stat stacker. Tak jak widzicie tutaj na tym cheap gearze i na drzewku, że tak powiem, pod ten tańszy gear specjalnie właśnie wykonanym, nazwanym Chipson, mamy 1400 dexa. I ten build właśnie polega, tak jak widzieliście na tych przedmiotach pod dexa, przez to skalujemy obrażenia. No i najważniejszy jest tutaj również łuk, który daje nam również za Dexterity możliwość posiadania dodatkowych Siege Ballist. Czyli za każde 200 dexa dostajemy dodatkową jedną balistę. Przy aktualnym setupie, który jest naprawdę bardzo tani, możemy tych balist postawić 14, co daje nam te 3 miliony około DPS-u i będzie to taka postać na early mapy, na jakieś tam rozpoczęcie atlasu. Jeżeli chodzi o przedmioty, to są te uniki, które wymieniłem wcześniej. One nie mają żadnych modów tutaj oczywiście. Dalej są to przedmioty z tak naprawdę Dexterity, no i życiem. Nic tutaj więcej nie ma. Resy sobie sfiksowałem, żeby tutaj nie było oczywiście poprzez custom modifiery. Dodałem tutaj też mody z ascendancji. Zagramy pod ascendancję Ancestral Commander i wybierzemy sobie tutaj Ancestral Defiance. Jest to świetny mod, który pochodzi z amuletu Defiance of Destiny.
I powoduje to, że jeżeli otrzymujemy obrażenia, a mamy jakieś życie już utracone, czyli na przykład mamy połowę HP, otrzymujemy, nie wiem, 1000 obrażeń, mamy 5000 życia, 15% z tego brakującego życia, czyli 15% z 2500 tysiąca zostanie nam najpierw przywrócone, a dopiero później dostaniemy hita. Jest to naprawdę do małych hitów bardzo, bardzo fajna mechanika. Ciężko jest tym umrzeć na mapach od ataków potworów, bo już grałem wcześniej z tym amuletem, grałem w lidze chyba Affliction też właśnie balistami pod Explosive Arrow. Do tego będziemy grać sobie Forest of Ancestors. Tutaj dodatkowy jeden totem, czyli jedna balista dodatkowa i 20% obrażeń z hitów dostanie najpierw nasz totem, a resztę obrażeń otrzymamy dopiero my, więc też 20% mniej damage'a, jeżeli mamy postawiony jakiś totem na ziemi po prostu. Dodatkowo weźmiemy sobie Toughened Skin, który powoduje, że nasz action speed i movement speed nie może być zmodyfikowany poniżej tej bazowej wartości, czyli jakieś slowy, chille i tak dalej, to nas nie działa w ogóle. Nie zabiera nam to attack speeda i movement speeda, jest to bardzo fajne quality of life. Trzeci mod, czyli Armor from Equipped Body Armor is Doubled, jest tutaj dead modem, bo my nosimy zbroję pod Evasion. I wracając do PoBa, z ważniejszych mechanik bierzemy sobie tutaj Keystone'a Magebane, który powoduje, że za każde 15 Dexterity dostajemy 1% do Suppress Spell Damage, więc nie musimy na przedmiotach posiadać tego suppressa, a mamy go wykapowanego 100%, jak tutaj widzicie przy tym 1400 Dexa. Jeżeli by nam brakowało, to tutaj bardzo blisko są oczywiście notki, że możemy sobie za 2-3 punkty dobrać tego suppressa, jeżeli mamy jeszcze mniej Dexa i tak dalej. Ja pewnie z tego będę na początku korzystał. To, co jest tutaj też najważniejsze, no to właśnie Dexterity, więc wszystko, co bierzemy, skupia się na tym, żeby podbić nam Dexa. I zaczynając od może Jeweli, mamy tutaj Fluid Motion, który transformuje siłę z pasywek w pobliżu, w zakresie tutaj właśnie tego Jewela, jak widzicie to kółeczko, na Dexterity, więc tutaj dostajemy sporo punktów Dexa. Dalej, generalnie to jest taka wersja biedniejsza, ale w wersji tej bogatszej, tutaj pokażę Wam w tym defaultowym drzewku. W tej wersji bogatszej tutaj dalej znajdziemy Unnatural Instinct, jest to drogi jewel, ja nie wiem, czy w ogóle dotrę do niego cenowo, bo nie wiem, czy aż tyle będę grał, będzie mi zależeć na pewno na wbiciu tego 80 poziomu po MTX-y. Dalej mamy Browna, który zwiększa nam Dexa procentowo, jest to bardzo fajny jewel też. No i tutaj jak sobie przejdziemy, mamy dwa ważne bardzo jewele, które działają w taki sposób, że im dalej są od naszego wyjścia, czyli od tych punktów, gdzie startujemy, ja tutaj Marauderem będę startował, każdy ten punkcik powoduje, że mody na tym jewelu mają zwiększony o 25% efekt, czyli te 5 Dexterity, my stakujemy Dexterity, więc oczywiście tutaj szukamy Dexterity, będzie miało zwiększony efekt.
I tak samo jak wpakujemy go tutaj, czyli jak najdalej od miejsca startowego, tak też wpakowujemy go tutaj na końcu klastera. Jeżeli jesteśmy przy klasterach, no to te klastery są pod colda. Tutaj też Cold to the Core, który z 1% cold damage zwiększa nam za każde 25 punktów dexa. I drugi jakiś fajny, większa pasywka. Już to nie ma znaczenia. Ja tutaj Blanketed Snow dałem, czyli po prostu Cold Pena. I bardzo ważny Medium Cluster Jewel i bardzo ważny pasyw na nim, czyli Sleepless Sentries, który daje nam długość trwania totemów. One dłużej stoją na ziemi, więc my możemy się poruszać, możemy biegać, możemy tam wykonywać jakieś akcje, unikać ataków bossów i tak dalej. Ale druga linijka, najważniejsza linijka na tym klasterze, czyli jeżeli mamy totem postawiony, to mamy też Onslaughta. Onslaught daje nam oczywiście attack speeda. I tutaj, tak jak mówiłem, Split Personality. Jeszcze fajnym jewelkiem jest dla nas tutaj Timeless Jewel, Brutal Restraint, który daje nam pasywnie też Dexterity. Jak możecie sobie zobaczyć, ta pasywka daje normalnie tylko na przykład crit multi, tu daje życie, a ta mała pasywka daje crit chance'a i pod tym daje również Dexterity flat. Więc tutaj naprawdę bardzo sporo tego Dexterity łapiemy też. Jeżeli chodzi o samo drzewko, no to skupia się ono oczywiście na dexie, na atrybutach generalnie, więc tutaj też łapiemy sobie Utmost Swiftness z masterką, Attribute Mastery. Na samym końcu mam tutaj włożonego tego Watcherka. Być może włożę go gdzieś wcześniej troszeczkę zamiast tego Brutal Restraina i później je podmienię, ale no tak, tutaj wrzuciłem go na koniec. Dodatkowo w tym buildzie są również używane Iron Reflexy, żeby mieć troszeczkę więcej tutaj armora. Cały nasz evasion, my stakujemy evasion i cały evasion jest zamieniany na armor. Dodatkowo zbieramy sobie wszystkie punkty, które zwiększają nam ilość totemów i dają nam jakieś fajne bonusy właśnie na tych totemach. Więc te dwa wheele, czyli Watchtowers i Surveillance, są dla nas takim must have'em. Poza tym możemy sobie fajnie tutaj złapać kilka nodek na bowy, ale musimy pamiętać o tym, żeby tutaj uważać. Dlatego, że jeżeli weźmiemy Master Fletchera, to nie będzie i będziemy mieć dwa projectile albo cztery projectile. Generalnie, jeżeli będziemy mieć projectile parzyście, to nasze balisty nie będą trafiać w pojedynczych przeciwników. Jeżeli będzie na przykład jeden przeciwnik, jeden boss i te projectile będą leciały w taki sposób, że będą właśnie cztery, no to nie będziemy w nich trafiać. Już wam pokazuję, o co chodzi. I tak w skrócie, jeżeli to jesteśmy my, a to jest nasz przeciwnik, dajmy sobie tutaj na kolorek szybko i mamy linię. I mamy dwa projectile, no to balista będzie strzelać tak.
I nie będzie trafiać w przeciwnika. Natomiast jeżeli będziemy mieć już 3 projectile, to zawsze ten środkowy projectile będzie trafiał. Jeżeli będziemy mieć natomiast 4 projectile, no to znowu tutaj pojawia się problem i będą one wystrzeliwane w taki sposób mniej więcej. Nie? To oczywiście tak głupio narysowanie w Paincie, ale żebyście zrozumieli, o co chodzi. Więc to jest bardzo ważne, żeby pilnować tej ilości projectili, którą wystrzeliwują nasze balisty. Dobra, i generalnie jeżeli chodzi o tą wersję startową, tańszą, tutaj 3 miliony DPS-u. Natomiast jeżeli przełączymy się ze wszystkim na default, tak jak mam tutaj poustawiane, oczywiście build nie jest mój, od razu mówię, jest on po prostu wzięty z PoE Ninja i przerobiony pod siebie troszeczkę. Wiele tu też nie zmieniałem, nie ukrywam, tylko po prostu pod dostosowanie do tej ascendancji nowej to zmieniłem, co chciałem. Dobra, i tutaj po przestawieniu na ten default, no to wrzucamy jeszcze 20 balist, będzie 36 milionów DPS-u. Jak myślę, że w takim girze jest to nawet spoko wynik, powiedzmy. Oczywiście tutaj zapomniałem pozmieniać klastery, bo ja craftowałem te klastery sobie tak, żeby wziąć jakieś najtańsze. Dobra, i te 37, 38 milionów DPS-u jest to moim zdaniem naprawdę spoko DPS, wystarczające, żeby zrobić wszystkie bossy. Być może gdzieś tam jeszcze dalej da się dopchnąć ten build. Zobaczymy też, no zobaczymy jak to generalnie będzie wszystko działać. Jeżeli chodzi o sam leveling, no to ja będę levelował tutaj raczej Holy Flame Totemem. Jeżeli już troszeczkę będę miał więcej punktów i więcej gearu, czyli myślę, że pod koniec kampanii postaram przerobić się od razu w te balisty. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję. Natomiast jeżeli będzie wciąż problematycznie, no to gdzieś tam będę próbował wtedy grać pod Explosive Arrow Balistę, żeby sobie dozbierać trochę currency i wtedy przerobić się już na tą pełną wersję tych balist. No i to w sumie ode mnie tyle. Dajcie znać, czy będziecie grać na tej lidze. Jeżeli tak, to czym? I do zobaczenia w następnym filmie.